Oto łóżeczka Neste. W zestawie są dwie ramy boczne łóżeczka, poprzeczka, rama główna, rurka opuszczanego boku, wspornik, paski mocujące, materiał ze wspornikiem bocznym, materac z prześcieradłem, torba. W zestawie NESTE Grow dodatkowo są wkrętak, przedłużenie materaca i dna, płyta dna łóżeczka. Pokażę Wam, jak złożyć łóżeczko z serii Neste na przykładzie NESTE Grow. Montaż zaczynamy od połączenia ram bocznych z ramą główną. Następnie nasuwamy materiał na ramę i zapinamy zamek. Zabezpieczamy suwak w tym miejscu. Jeżeli rurka nie znajduje się w środku, wkładamy ją w to miejsce. Łączymy rurkę z górną częścią ramy i zabezpieczamy zamki. Stawiamy łóżeczko na boku i montujemy poprzeczkę tutaj. Następnie montujemy wspornik. Owijamy materiałem i zapinamy rzepy. Przesuwamy materiał przy nogach łóżeczka i zapinamy rzepy po bokach. Wsuwamy obie końcówki wspornika bocznego w otwory. Do łóżeczka w wersji NESTE Up i NESTE Air wystarczy włożyć materac i gotowe. Przy łóżeczku NESTE Grow mamy jeszcze kilka kroków przed sobą. Na czas użytkowania łóżeczka wysokiego lub dostawnego wyjmujemy z kieszonki przedłużenie płyty dna i materaca. Te dwa materiały zapinamy rzepami tutaj. Wkładamy płytę dna tak, by uchwyty połączyły się ze wspornikiem. Jeszcze tylko materacyk i gotowe. NESTE Grow może służyć też starszym dzieciom. By powiększyć łóżeczko, najpierw wyjmujemy materac i płytę dna. Następnie ustawiamy łóżeczko na piątej wysokości. Wciskamy przycisk i wysuwamy wspornik boczny w całości. Rozpinamy wewnętrzny zamek używając agrafki lub spinacza. Następnie rozpinamy zamek na zewnątrz. Używając wkrętaka, odblokowujemy dźwignię po obu stronach łóżeczka. By opuścić łóżeczko, wciskamy dźwignię po obu stronach. Po całkowitym opuszczeniu zabezpieczamy dźwignię. Dokręcamy śruby. Pasy przekładamy wzdłuż nóg przez kieszonki i mocujemy rzepami. Mocujemy przedłużenie płyty dna.
Następnie mocujemy przedłużenie materacyka i z założonym prześcieradełkiem wkładamy do łóżeczka na zamocowaną płytę dna. Gotowe. Aby wyregulować wysokość, należy na obu nogach łóżeczka jednocześnie przesunąć ten przycisk w bok i wcisnąć drugi przycisk. Nestę można też ustawiać w pozycji pochylonej. Łóżeczko posiada kółka do łatwego przenoszenia. By je zablokować, naciskamy przyciski w dół. By używać łóżeczka w wersji dostawki, najpierw odpinamy zabezpieczenia, a następnie rozpinamy zamki po obu stronach. Odpinamy rurkę po obu stronach i wysuwamy panel boczny na zewnątrz. Wysuwamy rurkę. Dopasowujemy wysokość łóżeczka do łóżka rodziców. Przy łóżkach zabudowanych regulujemy też nogi, przytrzymując oba przyciski. Dosuwamy nogi maksymalnie. Przyczepiamy pasy. Następnie owijamy je wokół całego łóżka lub belki. Zaciągamy pasy tak, by łóżeczko ściśle przylegało do łóżka rodziców. Luźne fragmenty pasów zwijamy pod łóżkiem. Gotowe.